Dziś w skarpecie Dustin znajdzie coś większego i będzie to lampka chyba z jednej z najsłynniejszej gry w tym roku. E, gra w tę grę z kumplami i postanowiłam właśnie mu kupić. Jest to lampka taka, która będzie tak stała i tutaj będzie zmieniać kolory. Może Wam nagram, jak otwiera i jak um, rozpakowuje i jak ją testujemy, więc e, pakuję do skarpety. Pudełko do skarpety się nie zmieściło, więc zawiązałam mu tak, obwiesiłam e, lampkami. <laughs> Wygląda super. Dzień dobry, dzisiaj się witam z Wami z takiego kadru i pierwsze co zrobię, to zmontuję film, który jest już na kanale, który już widzieliście wczoraj, a tymczasem zrobiłam sobie herbatkę i dzisiaj herbatka jest imbirowa. Dustin ubrał naszą drugą choinkę, którą już też widzieliście. Jest to choinka, która ma wbudowane światełka w sobie. Jest to choinka w naszym biurze i tak się prezentuje właśnie. Pod nią są kalendarze adwentowe. A tak się prezentuje po wyłączeniu świateł. Dziś Dustin pracuje, a ja jestem w domu i przyszło mi zamówienie kolejne, które zrobiłam z okazji Black Friday. Jak pisałam Wam na Instagramie, wydałam dwieście sześćdziesiąt funtów i tak postanowiłam Wam pokazywać, co kupiłam. I to jest przedostatnie zamówienie, jeszcze ta ostatnia paczka nie doszła i tu są kosmetyki i było chyba one najdroższe, ponieważ są tutaj tylko cztery kosmetyki. Za wszystko zapłaciłam pięćdziesiąt procent taniej. E, może nie kosmetyki, bo są dwa kosmetyki i dwie rzeczy do pielęgnacji. No i już Wam pokazuję. E, pierwszą rzeczą jest coś, czego dawno nie miałam. Jest to mój ulubiony, ulubiony i jeden z najdroższych tuszów do rzęs, więc jak był pięćdziesiąt procent taniej, to postanowiłam, że go wezmę. Po prostu uwielbiam ten tusz z Too Faced. Coś nowego, coś, co bardzo, bardzo chciałam i coś, co jest drogie moim zdaniem, jeżeli chodzi, je, jeżeli chodzi o kosmetyki. Jest to paletka bronzer, bronzerów, róży i rozświetlaczy z Benefit i po prostu ja jestem tym zachwycona. Po prostu będzie tak pięknie się to używało. Już nie mogę się doczekać, kiedy sobie zrobię makijaż z jej użyciem. I zamówiłam dwie rzeczy z Glow i tutaj Red Lipstick Monster poleciła je na swoim kanale jako fajny prezent i właśnie one, te, ta marka Glow też była pięćdziesiąt procent taniej i tutaj mam waciki do zmywania makijażu. Pomyślałam, że fajnie jest wziąć coś takiego na siłownię, wiecie, nie mam detergentów do makijażu, ale mogę to zmyć.
To tutaj są waciki do mycia oczu, a tutaj em, była rękawica i dodatkowo była taka fajna kosmetyczka. I w tej kosmetyczce oprócz rękawicy właśnie do używania bez detergentów jest taki malutki e, wacik pod oczy, również wielorazowy. I oprócz jeszcze kosmetyczki, właśnie rękawica do zmywania twarzy, to jeszcze jest czyścik właśnie do tych rzeczy, więc jestem super zadowolona i za chwilę pokażę Wam em, całość, takie podsumowanie. I tak wygląda wszystko rozłożone razem. I ja sprawdzałam kilka stron i na tej stronie faktycznie było minus wszystko pięćdziesiąt procent taniej, więc jestem zachwycona. Mam swój jeden z ulubionych tuszy, może nie ulubionych, ale dający najfajniejszy efekt na rzęsach. Mam przepiękną paletkę, a akurat kończył mi się i róż, i rozświetlacz, więc będę używać. No i nigdy nie używałam produktów Glow, a naprawdę były w super cenie, więc mam ochotę je testować i używać, dołączyć je do swojej pielęgnacji. Dziś jemy klasyczny obiad, jak Dustin wróci z pracy i poszłam do sklepu po ziemniaki i przy okazji kupiłam truskawki, bo były na promocji, więc jutro zrobię jakieś smoothie albo może jakieś pancake'i lub naleśniki z dodatkiem truskawek, więc mam dwie paczki truskawek, za jedną paczkę zapłaciłam dziewięćdziesiąt dwa pensy i dużą paczkę ziemniaków, nie wiem ile tutaj jest, półtora kilograma chyba. Takie mini moje zakupy. Normalnie bym dzisiaj pojechała na targ, ale pada deszcz i w ogóle mnie to nie zachęca, więc dzisiaj nie mamy zakupów owocowo-warzywnych, tylko takie malutkie z Tesco, truskawki oraz ziemniaki. Obieram ziemniaki i dodatkowo do ziemniaków zrobiłam nam sosik i tu są boczniaki i sos koperkowy i będą oczywiście jajka i mizeria, więc taki prosty, klasyczny obiad dzisiaj u nas. Pokażę Wam oczywiście, jak już będzie gotowy, ale to dopiero za jakąś godzinkę, tylko wszystko przygotuję, bo Dustin wraca około piątej. Sosik, ziemniaki, mizeria, a raczej ogórki z pomidorami przygotowane i czekam na Dustina. Pamiętacie, jak w pierwszym filmie Wam mówiłam, że ja nie lubię ogórków, to akceptuję je tylko w takiej postaci, czyli muszą być w śmietanie, może być zwykła, może być wegańska, ale musi być śmietana, ogórek, pomidor, pieprz i sól. Dustin wrócił do domu i nasze obiady są gotowe. Dustina, mój, tu mamy mizerię i taka ciekawostka, jedna porcja ma siedemset trzydzieści osiem kalorii i trzydzieści sześć gramów białka, więc my zabieramy się za jedzenie. Numer trzy. Dustin, otwieraj ty, a ja będę komentować.
To lecimy.
Któreś ja muszę otworzyć. Pokaż te e, napisy. Jest dla mnie i dla ciebie. O, dzisiaj ładnie otworzysz.
Jest Dustin, jest Patty.
Okej.
I co tu będzie? Nie będzie ładnie.
Jest czekolada.
Uuu.
Klasyczna. Jest Moon Milk.
Maseczka.
Jest oczywiście troszeczkę Agilo Oli, Olio coś tam.
Przyprawa jakaś chyba.
Jest Merry Christmas Body Spray dla faceta.
Okej.
Spoko, nie spotkałem się z takim czymś. I jest herbatka cynamonowo-jabłkowa, niemiecka.
Okay. Mieliśmy ją. Mieliśmy ją, jest pyszna. W tamtym roku Dustina mama nam przywiozła bardzo dużo herbat.
I to wszystko.
Super.
No to teraz Patrycja drapie pierwsza.
Numer trzy. Czekaj, w którą stronę? Okej, nie wygrałam.
Nie ma nic. A ile byś mogła wygrać?
Dwie dyszki.
dwadzieścia punktów.
Gdzie jest twoja zdrapka? Okej.
Przekazujemy. A moja trójeczka co nam da? I
Nagrywa się.
nie wygrałem. A byłaby dyszka.
Dyszki. Okej. Zdrapki odkładamy. Kolejny czas na Alverdę. I trójeczkę mamy tu. O nie, otworzysz?
Mhm.
O, też jakaś saszetka w ziemi.
Jakiś
Pokaż mi, będę wiedziała.
proszek do...
E, <laughs> sól do kąpieli.
No mówię, proszek do kąpieli.
Okej, super, super. Uwielbiam e, niemieckie sole do kąpieli. Kolejny kosmetyczny. Przytrzymasz? Ja otworzę coś malutkiego. Uuu, coś fajnego. Ciekawe, jak ja mam to wyciągnąć. Muszę coś wykombinować. O, mam nożyczki, mam, mam nożyczki.
Kombinacja alpejskie.
E, serum. Okej, super, super. Będę testować. Czas na największy kalendarz. Trójeczka. Dustin, otwieraj. O, jeszcze więcej. Ale kolejna z Lindt. Nie, myślałam, że z Lindt będzie. Okej, e, pomarańczowa czekolada. A w ogóle fajne ma opakowanie.
trzydzieści jeden procent koko.
A mleczna czekolada z pomarańczą. Czas zajrzeć, co mi przygotowała Zuza. Worek w twoją stronę, żeby ładnie wyglądało. Widzę tą piątkę. Okej, mam trójkę na wierzchu. Coś mięciutkiego.
Kolejna czekolada?
Nie. <laughs> Ale tak wygląda, co?
Skarpetki!
Aha.
O, okej. Jakie piękne! Tak jak mówiłam wam, ja jestem w stu procentach liskowa, mam tatuaż liska. Ja najchętniej to już bym je nałożyła. Mm, dziękuję.
Dzisiaj Patrycja również w skarpecie coś dostała. Także może zajrzyj, zobacz.
<laughs> Jestem mega ciekawa. Mam zgadywać? Nie, dobra, nie.
Nie no, otwórz.
O. Nie wiem, wiem co to. To, co ci <laughs> powiedziałam, że chciałam kupić, nie kupiłam, żebyśmy jutro pojechali. Dzisiaj byłam w T K Maxx i zobaczyłam tą filiżankę. I wróciłam do domu i mówię, Dustin, ale widziałam boską ozdobę, żałuję, że nie kupiłam, musimy jutro pojechać. No zobaczcie to. O ja! <laughs> Dobrze, że nie kupiłam. Dziękuję, dziękuję, jest przepiękna w buzi. Cudo. Nagram później w świetle dziennym, bo po prostu e, teraz e, światło nie oddaje tego, jak to się pięknie błyszczy. I teraz kolej Dustina, więc teraz Dustin otwiera swój drobiazg e, w trzeci dzień. Domyślasz się co? No to otwieraj.
Okej, zobaczmy. Kolejne świecidełko.
Musisz otworzyć, <laughs> bo ja to powiesiłam, żeby wisiało ładnie, bo mi się nie zmieściło.
Aha. No nie. Z Amonga. Lampka z Amonga. A to muszę odkleić.
Chyba tak.
Mhm. A bo on będzie przezroczysty, będzie świecił na różne kolory. A weź to teraz oderwij.
Daj troszeczkę niżej.
Mhm.
Okej. Okej, poszło. Spoko.
Ale świetne.
Mam nadzieję, że będzie zielony kolor. Chyba tak.
Nie, biały ja mam.
Ale będzie, bo to ten sam pilot, co ja mam ledy za biurkiem.
Tak, tak, tak. Mhm.
To miał być prezent na Mikołajki, ale wiecie, co Dustin zrobił? Napisałam mu rano, Dustin, przyszła paczka, nie otwieraj. Otworzył. W sensie tylko, pu- ale pudełko.
Nie otworzyłem pudełko.
I mówi, szybko wiedziałam, że to twoje, to zamknęłem. <laughs> Ja mówię, dobra, to jak już przyszło, już paczka została otworzona, to dostaniesz dzisiaj. Daj troszeczkę niżej, tutaj jest kadr.
Nie wiem, jak się to wpina. Nie pasuje ani tak, ani tak. Czy to po prostu tak?
Chyba tak delikatnie, no. Tak mi się wydaje, że to jest tak delikatnie. A weź postaw na ziemię.
Nie, no to ma te.
Weź delikatnie na początku.
O.
A, okej, weszło.
O.
Tak ma być. A to ma jakieś baterie?
Okej. Chyba tak.
Ta, baterie. Trzy grube. Mamy trzy grube baterie?
To zaraz znajdziemy i wrócimy do Was. To co? Testujemy? Włącz.
Alexa, office light off. I uwaga. Pyk.
Jaka fajna! Jaka mocna, co? Jaki kolor będziesz chciał wybrać?
Zobaczymy.
Ten mi się podoba. To jest taki... To jest...
Ale to zmienia powoli kolory. Jest impostor. A tu sobie mogę wybierać, jakim kolorem będę grał. He.
Podoba się?
Kozak.
Kozak?
Ale ja białym gram najczęściej. Trzeba go tylko wytrzeć, bo pal-, popalcowany jest.
Mhm. Okej. To się cieszę.
Mega.
Więc za chwilę Wam podsumuję, e, co mamy. Podsumowanie dnia trzeciego. Co sądzisz?
Dla mnie super.
Dla mnie też. Po prostu na razie jest to mój ulubiony dzień. Mamy tutaj dwie czekolady. Dla mnie są dwie nowości, więc super. Ja mam sól do kąpieli, maseczkę, herbatkę, mam również przyprawę, skarpetki. Wow, zachwycona jestem. Ja mam serum, Dustin ma spray taki do ciała, który ma ładny zapach. No i przepiękna moja ozdoba. No i oczywiście Dustina lampka, ale ozdoba. Ozdoba wygrała wszystko dzisiaj. Więc tak się prezentuje trzeci dzień. Przepiękna. Jutro jest dzień siłowni, bo zawsze chodzę na siłownię co drugi dzień po pracy i właśnie jutro się wybieram i postanowiłam zabrać dwa lunchboxy i w jednym będą proteinowe naleśniki i zrobię dla mnie i dla Dustina. Ta sama, ta mieszanka, ponieważ bardzo mi smakowała. Jeden naleśnik będzie z kremem kokosowym, a drugi będzie z czymś dla mnie nowym. Jest to krem ciasteczkowy i dodatkowo będą truskawki, więc biorę się do roboty. Moje naleśniczki usmażone, czas to połączyć w całość. Przygotowałam sobie właśnie tutaj kremy i chciałabym mieć pięćset sześćset kalorii, więc zobaczymy, ile użyję kremu. Naleśniki gotowe i mój ten po lewej ma pięćset sześć kalorii i trzydzieści sześć gramów białka. I teraz postanowiłam zrobić nam tosty. Mamy w pracy toster, więc przygotuję tosty, które wrzucimy do tostera i do tego zrobię surówkę. I mam tutaj chleb, który ma um, bardzo mało węglowodanów. Dustin kupił sobie bułki, więc będzie miał z bułkami. Mam tutaj masło light, mam tutaj ser, który ma bardzo fajne makro i skład w sumie też, zobaczcie. E, więc będą tosty, które zjemy na ciepło i do tego będzie surówka, ponieważ chciałabym zużyć, zobaczcie, mam trochę rukoli, mam paprykę, kukurydzę, pomidora, więc chciałabym zużyć warzywa, więc robię surówkę, tosty i właśnie będą naleśniki z truskawkami, czyli znowu wytrawnie owocowo, tak jak najbardziej lubię.
I gotowe. Podsumowując, naleśniki z truskawkami, e, tosty z surówką i bierzemy po tym marcepanowym ciasteczku. Jutro z Dustinem pracujemy oddzielnie, ja pracuję na pierwszą zmianę, Dustin na drugą, więc widzimy się tylko w pracy tak naprawdę. I, a jeszcze kaloryka, pięćset szesnaście kalorii, trzydzieści pięć gramów białka, pięćset osiem kalorii, trzydzieści dwa gramy białka i sto trzydzieści jeden albo sto trzydzieści pięć kalorii, sto trzydzieści jeden kalorii w jednym ciasteczku, czyli ja zabieram ze sobą do pracy na posiłek przed siłownią i przekąskę tysiąc sto pięćdziesiąt kalorii. Tak to się prezentuje. E, kuchnia sprzątnięta, <laughs> jak widać. Mm, Okej, chowam do lodówki. Moje pudełka złożone, złożę z Wami Dustina. Uwielbiam te lunchboxy, bo mogę mm, tak wyżej e, włożyć i wszystko się mieści. Naleśniki. Te pojemniki mają tutaj gumę, więc składniki się nigdy nie łączą. Uwielbiam je za to. Dustin. I Dustin ma tysiąc trzysta kalorii, więc niewiele więcej. Gotowa. I tak to stoi u nas w lodówce. Mamy zawsze jedną dolną półkę na lunchboxy. Myślę, że tutaj się z Wami pożegnam. Biorę sobie maseczkę oraz sól do kąpieli i idę spędzić przyjemnie godzinę. Dziękuję Wam za dzisiaj. Ja dzisiaj taki leniwy dzień w domu. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarze, subskrypcje i do zobaczenia jutro.